Mam trzydzieści jeden lat i jestem milionerem. Co o tym sądzisz?
Cóż, panie Owen, co się stało?
Dziwnym zbiegiem okoliczności, przez te kolejne sześć lat mojego życia ekonomicznego, wszystko wokół mnie pozostawało takie samo. Rząd, podatki, negatywni krewni i stan gospodarki. Ale ja się zmieniłem. W jaki sposób? Poprzez osobistą transformację. Moc filozofii. Zacząłem od przeanalizowania mojej filozofii życiowej, poprawiania błędów i przyjęcia bardziej pozytywnego sposobu myślenia. Zmieniając moje nastawienie i zdobywając nowe pomysły, zapoczątkowałem głęboką transformację w moim życiu w ciągu sześciu lat. Rozpoznanie i skorygowanie błędnych myśli oraz zachowań jest kluczowe dla osobistego rozwoju. Może to oznaczać porzucenie postawy zniechęcenia, takich jak strach przed porażką, i przyjęcie bardziej pozytywnego i proaktywnego nastawienia. Zmiana mentalności na bardziej pozytywną i konstruktywną perspektywę jest kluczowa. Oznacza to postrzeganie wyzwań jako okazji do nauki i rozwoju, a nie jako nieprzezwyciężalnych przeszkód. Otwartość na nowe perspektywy i spostrzeżenia jest niezbędna. Może to wiązać się z poszukiwaniem nowej wiedzy, wystawieniem się na różne punkty widzenia oraz eksplorowanie nowych podejść do rozwiązywania problemów. Transformacja osobista zaczyna się od zmiany sposobu postrzegania świata i swojego miejsca w nim. Przyjmując bardziej umacniającą filozofię, możesz rozpocząć podróż wzrostu i osobistej realizacji. Ciągłe doskonalenie się. Uznanie, że rozwój osobisty jest procesem ciągłym i aktywne zaangażowanie w poszukiwanie okazji do wzrostu we wszystkich dziedzinach życia. Nieustanne dążenie do doskonalenia swoich umiejętności i zdobywania nowej wiedzy istotnej dla swoich celów i zainteresowań. Może to obejmować uczestnictwo w kursach, warsztatach, czytanie książek lub wszelkie inne formy nauki, które pozwolą rozwinąć umiejętności i wiedzę. Przyjęcie mentalności wzrostu, która docenia wysiłek, wytrwałość i ciągłą naukę. Zamiast postrzegać wyzwania jako nieprzezwyciężalne przeszkody, traktuj je jako okazję do nauki i rozwoju. Inwestowanie zarówno w rozwój osobisty, jak i zawodowy jest kluczowe dla osiągnięcia całościowego sukcesu. Może to obejmować rozwijanie umiejętności przywódczych, interpersonalnych, zarządzania czasem i innych kompetencji istotnych dla Twojego rozwoju osobistego i zawodowego. Regularna ocena postępów i identyfikacja obszarów wymagających poprawy jest niezbędna. Pozwoli Ci to dostosować strategię i pozostać na właściwej drodze do osiągnięcia swoich celów. Kluczowe składniki osobistej przemiany – filozofia. Twoja filozofia życiowa jest fundamentem, na którym podejmujesz decyzje i kształtujesz swoje zachowanie.
Poprzez kultywowanie filozofii, która ceni rozwój, odporność i pozytywizm, budujesz solidne podstawy dla osobistej przemiany. Postawa. Twoje nastawienie wobec siebie, innych i okoliczności życiowych odgrywa kluczową rolę w determinacji Twojego sukcesu. Utrzymywanie pozytywnej, optymistycznej i proaktywnej postawy jest niezbędne do pokonywania wyzwań i osiągania celów. Aktywność. Działanie jest katalizatorem zmian. To poprzez konsekwentną i ukierunkowaną aktywność przekładasz swoje przekonania i postawy na namacalne rezultaty. Zobowiązanie do wdrażania nawyków i praktyk, które prowadzą do osiągnięcia celów, jest kluczowe dla sukcesu. Rezultaty. Regularna ocena Twoich rezultatów jest niezbędna do monitorowania postępów i identyfikacji obszarów wymagających poprawy. Świętuj swoje sukcesy i ucz się na porażkach, traktując każde doświadczenie jako okazję do rozwoju i doskonalenia. Styl życia. Twój styl życia jest bezpośrednim rezultatem Twoich wyborów i działań. Wykorzystując wnioski płynące z oceny rezultatów, możesz dostosować swój styl życia, aby odzwierciedlał Twoje wartości, cele i priorytety, tworząc w ten sposób bardziej satysfakcjonujące i znaczące życie. Podsumowując, osobista przemiana jest napędzana dynamiczną interakcją między Twoją filozofią, postawą, aktywnością, rezultatami i stylem życia. Poprzez kultywowanie nastawienia na rozwój, utrzymywanie pozytywnej postawy i zobowiązanie do ukierunkowanych działań, możesz stworzyć życie pełne sukcesów, osiągnięć i szczęścia. Podsumowanie. Droga osobistej przemiany jest dostępna dla każdego, niezależnie od wieku czy okoliczności. Zacznij od przeanalizowania swojej filozofii, postawy i aktywności oraz zobowiąż się do osiągania wymiernych postępów. Podejmij wyzwanie, by przemienić swoje życie i odblokować potencjał do bogactwa, sukcesu i osiągnięć. Pamiętaj, moc zmiany tkwi w tobie. Rozpocznij swoją podróż już dziś.